Milczenie w naszym dekalogu brzmi nienumerycznie. Byłoby przykazaniem entym, bo jedenaste brzmi nie zapomnij. Inne też moralizatorsko. Nawet czasami, gdy coś grzmi, nie zapomnij mnie. Niezależnie od słów i wydarzeń, nie zapomnij mnie. Mimo natłoku prawd i kłamstw, prozy codzienności i gorączki życia, chęci świętości i braku chęci bycia, nie zapomnij mnie. Gdybym nawet zniknął bez śladu, nie zapomnij mnie. Nawet gdyby nieboskłon i wszechświat, raj i piekło rozpadły się w proch, nie zapomnij mnie. Nie zapomnij mnie przede wszystkim w sercu, bo zapomnienie w sercu oznacza śmierć fizyczną i metafizyczną, zaprzeczenie własnego, mojego, twojego i naszego jestestwa i trwały pobyt w krainie czerni ostatecznej. Jest karą, której poza zbrodniarzami nie wolno wymierzać nikomu. Więc nie zapomnij mnie. Nie zapomnij nas, tak jak ja tego nigdy nie zrobię. Zakoduj w każdym kawałku ciała, mnie i siebie, i nasz świat. Więc nie zapomnij, proszę, bo zapomni o nas cały świat. Nawet polny kwiat, którego kiedyś zerwałem na oświadczyny, to był czerwony mak dla pewnej dziewczyny, dla ciebie. Lecz spostrzegłem jej brak. Zapomniałem, że ją wymyśliłem. Pomyślałem wspak. Ona była ptakiem. Ja nie czułem się dobrze jako ptak. Wszystko więc było na opak. I skończyło się, zanim się zaczęło. To dopiero pech. Miłość bez słów umiera. Minutami, godzinami, dniami. W końcu stajemy się trupami. Początkowo żywymi, wreszcie bez emocji, zimnymi. W ciszy świętej, więc nie zapomnijmy się, bez względu na okoliczności, przeszkody i świata podłości.